Dzisiaj będziemy nagrywać drugi odcinek z Bloxburg. Jutro jak będę miała telefon, jak mama mi go nie zabierze, bo mam kartkówkę z angielskiego i jak napiszę źle, to mama mi go zabierze. Będę miała karę. To nagram z moją przyjaciółką w Bloxburg. Nagrałam. Ona chciałam, żeby mi przerobiła i przez przypadek ten filmik usunęłam. Więc dzisiaj będziemy same nagrywać. Sama raczej. Ona też ma swój kanał na YouTubie, ale dopiero go podam pod filmikiem z nią. Jak widzicie, tutaj jest mój pokoik, znowu wam go pokazuję. Znaczy wy wszystko wiecie, bo ja wam pokazywałam. Mam prawie wszystko na fulla, albo i nie. Tak mi się wydawało. Mam 17 robuxów, bo wszystko wydam na ten kostium. I na dodatek jeszcze zrobiłam se, jak chcecie darmo, jak chcecie za 5 robuxów jakąś rzecz, wchodzicie w szafę. Tylko jest minus, bo za to tracicie. Na przykład kupujemy kocie uszka se kupmy. I tutaj za 25 robuxów na przykład można mieć te uszka, ale wiecie co? Z takimi rzeczami się to nie opłaca. Bardziej się opłaca na przykład z bluzkami. Bo poczekajcie, wyjdziemy. Back. O kurde, nie mam swoich włosów. A dobra, nie to kliknęłam. Kurde, kurde, change outfit. Swoje włosy chcę. I mamy swoje włosy. Na przykład wchodzimy sobie tutaj w ubranko. Wybierzmy sobie jakieś dżinsy ładne. Pants. I poszukajmy. Na przykład ja je już mamy. O nie. A nie, ja je mam, no właśnie. To ich nie mogę. Kupię wam, żeby wam pokazać, nie? Coś. Tylko od razu mówię, dana rzecz warta jest paręnaście robuxów. To jest mój outfit. Genialny on jest. Ja go uwielbiam. Ten. Dobra, no to kupimy za 100 zł. I tutaj mamy za 5 robuxów, to klikamy i tutaj można sobie kupić. Jak widać. Nie trzeba, ale można. Jeszcze bluzkę musimy. Shirts. Jak to? Dobra, już się przestraszyłam.
No i jak widać, mamy swój kostium. Tak można kupywać dzięki Bloxburg za Robuxy, więc trochę się ten Bloxburg nawet przydaje. My sobie nie wiem, co porobimy tutaj na tym odcinku. Ja nie wiem dokładnie, czy do tak gdzieś przez do 8 minut nie nagrać tego Bloxburga. Zrobimy cięcie i wejdziemy na jakiś obby. Bez jaj. No, usunęła mi go. Moja widać przyjaciółka usunęła mi kwiatka. I znowu muszę zasadzać, podlewać i to inne. Ja cię... Zobaczmy sobie tą roślinkę. Bo taka malutka będzie, o jak widać. I ona urośnie. Jutro będzie odcinek z moją przyjaciółką. Gdyby ktoś nie wiedział, tutaj mamy stoliczek, basenik, kwiatuszki. Tutaj mamy taki jakby ala ogródek. Tutaj mamy garaż. <laughs> Tyle, że ja usunęłam drzwi. Poczekajcie. Bo to musimy wejść w build mode, Windows. I moja przyjaciółka, moja przyjaciółka akurat mi to zrobiła, to wejście i ona jakoś wzięła, na przykład to wzięła, nie wiem dokładnie czy tej wielkości, czy nie tej wielkości. I jakoś takie coś zrobiła, że mogła to postawić. Tylko nie wiem jakim cudem. Widzicie? Nie wiem w ogóle jak ona to zrobiła, dlatego jak będę z nią grała, następnym razem to będę, ona zapytam się, czy może mi zrobić. <laughs> Raczej jutro będzie taki generalny odcinek z Bloxburga prawdopodobnie właśnie z moją przyjaciółką. Ale tak dokładnie to nie wiem, nie? <laughs> Dobra, no to teraz wchodzimy na obby jakieś, no bo nudzi mi się tutaj. Więc zaraz wracamy. Już jesteśmy. To jest takie, kurde, obby, w którym coś mi się zlagowało, jak coś widać. Kurde. Teraz mi się odlagowało? Tak. Mamy tutaj, każdy ma taką sprężynkę, jej się nie kupuje. Moja przyjaciółka mówi, że kupiła tą. Ja powiedziałam, że też nie, bo nie chciałam jej psuć licenc. Jak widzicie, świetna jestem w parku. Mam, możliwe, że dlatego, że mi łzawią oczy czasami. I teraz mi łzawią, o, teraz lepiej. Ta sprężynka właśnie daje skok tak jak inne. Zobaczcie se. Cyk.
Jak coś w tym, to jest dla noobków obby, z tego powodu, że moim zdaniem jestem noobkiem. Jak coś nie komentować, nie piszcie w komentarzach nubek, ale nie można ukryć, ja jestem słaba mega w obby, może z tego powodu, że ja mega rzadko gram w obby i w to akurat weszłam, to jest Among Us Tower of Hell. To jest mega podobne do Tower of Hell, tyle że nigdy się jeszcze te obby nie zmienia i na dodatek nie jest. A ta sprężynka jest z tego powodu, żeby niektórym ułatwić na przykład przechodzenie. Ja nie jestem jakaś mega, mega słaba, <laughs> dobra jestem, ale w takich parkurach easy nie jestem taka słaba akurat. Widzicie? O. Zabrało mi trochę HP, jest plus, że to nie jest tak jak w innych obby, czyli że całkowicie wszystkiego nie zabiera, tylko po życiu i ja się z tym cieszę. Okej. Dzisiaj byłam na czerwonym i spadłam z czerwonego i darłam się. Właśnie moja przyjaciółka wtedy nagrywa odcinek, tyle że jakby można tak powiedzieć, że się coś zbagowało i musiała od nowa go robić. Nie wiem dokładnie, czy to jest właśnie na jej odcinku, czy nie. Jak będziecie chcieli jej kanał zobaczyć, to jutro, prawdopodobnie właśnie jak mówiłam, jak będzie odcinek. Ja normalnie się wydarłam na cały głos. Do tego zawsze używam sprężynkę, bo tego nie umiem. Już wolę 180 niż to coś. I ja z tym teraz akurat nie kłamię. Jak będziecie chcieli, to piszcie w komentarzach, bym mogła zrobić odcinek, jak się przebieram. Wy wybierzecie stylizację, spodnie od 1 do 5. Ja wam nie pokażę jakich, włosy te oczywiście zostawimy. Czapkę to wybierzecie czapkę 1 lub 0. Tak samo z tymi gwiazdkami, co mam z bluzeczkami. Będę musiała zobaczyć, ile mam. I TP, i te inne. Ale to dopiero się chcieli. To zależy, ile będzie subskrypcji też. Kurde, bym prawie spadła. Jak widzicie, to jest depresja. Raczej nie depresja, tylko... Kurde. Jak widać, to takie coś się dzieje. Jakbym spadła. Powinni to zrobić szersze, nie można ukryć. To tutaj, o. What? Z tego w ogóle da się spaść, da się, okej. Bo tak stanęłam i myślałam, że to gdybym spadła, to nie wiem, co bym zrobiła. Ale da się, bo raz spadłam.
Jak mówiłam, ja tego nienawidzę. I to jest mój najgorszy wróg w obby. Dzisiaj jakoś przeszłam, ale nawet nie wiem, jakim cudem. No, what? Jak on zginął? Nie jakoś za pierwszym razem dzisiaj akurat przeszłam. Ja normalnie tak się ucieszyłam. A teraz to nie mogę nawet tego przejść. Na własnym odcinku tego przejść. Przepraszam, że tak dużo mówię, tak mam. Odcinek będzie tak gdzieś trwał 25 minut, tak gdzieś do 21, albo nawet i mniej, dokładnie nie wiem. Jak będzie ja na 1000 subskrypcji albo na 2000, na 3000 subskrypcji pokazuję twarz. Challenge. Albo na 4? Nie wiem, to sobie wybiorę, to też zależy. Raczej na TikTok, raczej no nie, o, przepraszam. Raczej no nie ten, bo, o kurde, bo zapomniałam. I tutaj właśnie skusiłam dzisiaj. I wydzierałam się właśnie. Co ja zrobiłam? Właśnie o to mi chodziło. Bym wyszła na... Jak to obby przejdziemy, spróbujemy na dzisiejszym odcinku, to zrobię jeszcze drugi odcinek z innym obby. Nie wiem dokładnie, czy mnie dobrze słychać, bo mikrofon... A dobra, raczej dobrze. Mikrofonik mam jakby, nie mam jakoś mega blisko, nie mogę ukryć, a tutaj sobie po prostu na luzie przełażę. <laughs> O, odwracam się, o. Tak. Przyzwyczaiłam się już do obby, nie jestem takim nubkiem, jak tydzień temu byłam. Jak widać. Czuję się bardziej cute. O kurde. I ale szybko nawet to przeszłam. Nie mogę ukryć. O. Cyk. O kurde. No nawet szybko z tego żółtego to przeszłam. Wiecie, to tak się zlewa. Mój pies do mnie przyszedł. Z tą sprężynką łatwo się to robi. Dlatego ja to obby mega polecam. Jeszcze będę miała, od razu mówię, jak znacie taką gierkę jak Tower of Hell i ona was wkurza, To mam dla was poradę. Jest takie coś jak Tower of Dread, też na czas i to jest lepsze niż Tower of Hell. I na dodatek mam jeszcze jedną taką Team Climb, Climbs, coś tam. Nagram z niej raz odcinek. I ona to jest to identyczne to samo co Tower of Hell, tyle że z paint pointami. No po prostu i tam są łatwiejsze moim zdaniem niż ten. Z paint pointy i wolniej czas leci. I ach. I na dodatek, jak tam się tam jest pokazane, ile na ile przeszłaś czas i tam w ogóle są takie plusy w tym, że w tym Climb Time, nie wiem, nagram z tego raz odcinek, tak jak mówiłam, że jak i minusy czasami w obby jakimś, właśnie w tym, bo tam jest kilka, tak jak w Tower of Hell, to tam jest kilka tych obby i czasami dają speeda, albo wysoki skok, albo coś w tym stylu. I właśnie to też zależy, jak dla kogo obby jest przechodzone, nie? Bo dla niektórych ciężko tak, przez takie coś, a dla niektórych łatwiej. Dla mnie sama nie wiem, to też zależy, jaki jest. Dobra, rozgadałam się. Kurde. Okej, przejadłam. Serio, to zaczęło być bardziej łatwe. Jak widać, znowu jestem na czerwonym. Pierwszy raz tak szybko przechodzę obby. Na TikToku będę nagrywać chyba z Robloxa też. Bo spodobało mi się to. Dobra, no to chyba idziemy teraz do następnego obby. I do 25 tym razem będziemy w tamto grać, bo to jest łatwe, ale może jutro dokończę odcinek. No to idziemy do następnego obby. Już weszłam. Jak coś bym weszła w to Climb Time, tyle że nie mogłam tego znaleźć, nie? I już zacina mi się. Jak coś, to mega przepraszam za zacinanie się, nie wiem czemu, ale czasami się ten telefon zacina i to nie czasami, tylko często. Dopóki nie dostanę mojego iPhone'a, który dopiero przyjdzie, to będzie się tak zacinać. I na dodatek jak przyjdzie iPhone, to jak będę nagrywała na przykład z jego szybką, jak wygląda, to bardzo przepraszam, że on jest pobity, bo ktoś mnie na skateparku pobił, jak jeździłam na desce, to zostawiłam plecak, zagadałam się i szłam krzywo. Zostawiłam plecak na, jak można tak powiedzieć, na takim murku, tam gdzieś siedzi. Tam wszyscy zostawiają rzeczy, ja też. Zgubiłam się. A dobra. I takie coś się stało, że ktoś mi go pobił. Leżał na ziemi plecak i na dodatek był pobity telefon. Ja normalnie ze strachem szłam do domu, przed drzwiami płakałam.
Podgłosiłam. Jak fajna muzyczka, to może zostać jak dla was. I byłam cała zapłakana. Pff. Raczej on nie jest jakiś mega fajny, bo to iPhone 7, ale to jest mój pierwszy iPhone w życiu. Nigdy nie miałam iPhone'a. Od razu mówię, polecam iPhony, nie? Tyle, że to też zależy, jaki model. Mój tata przez to powiedział, że nigdy już mi nie kupi iPhone'a. I ja teraz muszę zbierać, ja teraz sama nazbieram sobie 250 zł, żeby wymienić szybkę. Dokładnie nie wiem, ale wiem, że chyba wiem, że 250 to wiem, że tyle tak gdzieś. I ja się modlę, żeby iPhone się zgubił w drodze do nas, bo wtedy mi muszą dać nowy telefon, całkowicie nowego iPhone'a. Za darmo. Nie? Ja się tylko o to modlę. A dobra, tutaj też tak. Kurde. Chodźcie, chodźcie. Nie chcę, nie wiem, który iść. Cyk. O, chyba za głośno troszeczkę ta muzyczka. O. Nie wiem, jakim cudem stąd ta dziewczyna spadła. Jak coś, ja nie przeklinam. Jak moja koleżanka będzie mówić, że przeklinam, kurde, musimy zostać troszeczkę, to ona kłamie jak coś. Ja lepiej wiem, jak ja słowa używam. Czasami mogę powiedzieć kurna, kurna, nie kur, tylko kurna, ale to brzmi jak to przekleństwo czasami. To też zależy, ale ja nie przeklinam. Gdybym chociaż raz przeklnęła przy moich rodzicach, oni by mnie tak zabili. Moi rodzice są mega surowi. Raczej nie mega, mega, ale są surowi coś tam. No moim zdaniem są mega surowi. Dla moich koleżanek są mili akurat. I to jest bez sens, tego nienawidzę. Kto nie lubi, jak jego rodzice normalnie na przykład obwiniają ciebie, a twoją koleżankę nie. Albo na ciebie się drą, a na nią nie. Mówią, że to nie jej wina. Jak ktoś tak ma, to niech zostawia komentarz i łapkę w górę i subskrypcję. Okej. Jaki fart. Cyk. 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 Cyk.
O kurde. Na poważnie. W ogóle to są jakieś kolory? Nie. Dobra, no to jeszcze tak gdzieś z 2 minutki sobie pogramy i kończymy dzisiejszy odcinek. Jutro prawdopodobnie też będzie, tak jak mówiłam, cały czas o tym mówię. Ale jutro to będzie chyba z Bloxburga i z moją przyjaciółką właśnie. Jak coś. Albo wiem, odcinek będzie trwał do 25 minut. Aż zrobimy obby. Przepraszam, że tak sama nagrywam. Po prostu moja przyjaciółka już poszła spać, bo ma jutro szkołę, ja mam elekcję. Nie dziwię się, że ona ma szkołę, jak ona jest z Niemczech. Ona mieszka w Niemczech, ale jest z Polski, z Polką. Tyle, że mieszka w Niemczech, bo tam jej mama mieszka. I ona i tak... Ja jaki typ. Czasami mówię typiara albo typ, nie? No to za takie coś przepraszam. Po prostu ja się przyzwyczaiłam do takiego mówienia. O kurde, moje życie. Biedne. Muszę się odrodzić. Dobra, jest na pomarańczowo, to mogę iść. Uf. Mam nadzieję, że teraz nie spadnę. Aha. Okej. Dobra, no to idziemy na następny obby. Tym razem wam pokażę, jak idę, bo jak coś będzie takie coś, jak teraz zrobiłam, to moje kości prawdopodobnie, bo ja tak mam. Nie mam jak coś choroby kości. Kurde, mam 3%. Musimy pod ładowarkę iść. Nawet nie zerknęłam. Trudno, będziemy pod ładowarką grali. Gdyby ktoś by chciał mnie jako friends, to mogę, ale ja chyba będę ich usuwać za niedługo. Tego typa usuniemy, tę typiarę nie, Sirius nie, to moja przyjaciółka, tę typiarę, tego typiara też, tą co ma rożki nie, Elo podłoga Karoli nie, Dominika 2 coś tam nie, Wiktoria 12. Ona trochę jest moim zdaniem dziwna, bo z nią grałam. Raz pokazała mi, gdzie jest miasto w Bloxburg. I ona zrobiła takie coś, że podziękowała mi, zaprosiła mnie do znajomych, potwierdziła, a dalej jak raz ją spotkałam w Bloxburg, to do mnie nawet nie chciała odzywać się, jak ją poprosiłam. Więc to jest dziwne. Gramy sobie w Adopt Me. Jak coś ja to konto na Robloxie mam tak gdzieś z miesiąc, nie? To mam, a Robuxy mam 12 dni, tak jak mówiłam, i ja Bloxburg mam tak gdzieś... Tyle ile Robuxy? 12 dni mam. 12 lub 14, dokładnie nie wiem. Ale w Bloxburg gram tak gdzieś 10 dni, nie? Poczekajcie, napiję się mojego soku gazowanego. Czy to woda? Woda gazowana.
O. Play. Będziemy do Będziemy tak gdzieś z 5. Bym kupiła. A nie, on jest stary. On akurat jest stary. Nie załadował mi się. To jest mój skin jak zwykle. No wiecie, za niedługo będę kończyć odcinek, bo nie ma co robić na tym Robloxie teraz. Jak coś, wpadajcie na mojego TikToka. TikTok będzie w opisie. Mój TikTok będzie w opisie. Będę jeszcze zmieniać nazwę. Jest tu podłoga just. A będę zmieniać na tu podłoga Justii, tyle że mam takie konto właśnie tu podłoga Justii, ale to było moja kuzynka na nim nagrywała, a wszystkie filmy dałam albo na prywatne, albo usunęłam, nie pamiętam. No niestety takie coś się stało. Pokażę wam wszystkie moje pety. Mam mega słabe pety moim zdaniem. Zobaczcie sobie. Bym chciała jeszcze dwa, jeszcze chciałabym takie trzy pieski. Teraz, który to był mój pierwszy? Ten. Muszę go nazwać Hektorek. Albo Lucky. Dress up, nie. Fit. Co to jest? A dobra. Tricks. Nie. Nick bym chciała. Dobra, zobaczymy, czy tak się da. Pets. O, tak się da. Ekstra. Lucky go nazwiemy, tak jak mój piesek w prawdziwym życiu. Jak coś dobrze pisze Lucky. Kurde, no to nazwiemy go Hektor. No Lucky to po angielsku, po polsku tak szczęście, nie?